Niebo. Od tego trzeba było zacząć. Niebo. Okno bez parapetu, bez futryn, bez szyb, otwór i nic poza nim. Ale otwarte szeroko. Nie muszę czekać na pogodną noc, ani zadzierać głowy, żeby przyjrzeć się niebu. Niebo mam za plecami, pod ręką i na podłodze. Niebo owie nieszczelnie i unosi ozdobę. Nawet najwyższe góry nie są bliżej nieba niż najgłębsze doły. Na żadnym miejscu nie ma go więcej niż indziej. Obłok równie bezwzględnie przywalony jest niebem co grób. Kret równie niebo wzięty, jak sowa chwiejąca skrzydłami. Rzecz, która spada w przepaść, spada z nieba w niebo. Sypkie, płynne, skaliste, rozpłomienione i lotne, powacie nieba, okruszyny nieba, podmuchy nieba i sterty. Niebo jest wszechobecne, nawet w ciemnościach pod skórą. Zjadam niebo, wydalam niebo, jestem pułapką w pułapce, zamieszkiwanym mieszkańcem, obejmowanym objęciem, pytaniem odpowiedzi na pytanie. Podział na ziemię i niebo to nie jest właściwy sposób myślenia o tej całości. Pozwala tylko przeżyć pod dokładniejszym adresem, szybszym do znalezienia, jeśli bym była szukana. Moje znaki szczególnie to zamki i ostrożne. Niebo. Wisława Szymborska.